Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia realizuje strategię zakupów. To program rozwoju własnej kolekcji, która powstała z dwóch źródeł. Składają się na nią prace przyjęte z Muzeum imienia Jacka Malczewskiego i zbiory tworzone przez elektrownię.
Od wielu lat naszym podstawowym zadaniem jest wypełnianie pewnych luk w historii sztuki współczesnej. To jest bardzo konsekwentnie robione, zespół nad tym pracuje. Staramy się znaleźć niektóre prace niektórych autorów trudno dostępne, bo znaczna część jest za granicą.
Elektrownia wydała na zakupy dzieł ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych z pieniędzy pozyskanych od Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Urzędu Marszałkowskiego. Ale w tym roku centrum wygospodarowało też dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych z własnych środków.
Nasze własne ze zwrotu V A T-u. Nie przejedliśmy tego, jak to się mówi. Spożytkowaliśmy to na uzupełnienie kolekcji i w tej chwili jesteśmy posiadaczami wspaniałej pracy Ryszarda Grzyba bez tytułu z osiemdziesiątego szóstego roku, jeszcze z okresu grupy, która jest w zbiorach elektrowni. Dwie prace piękne Ryszarda Waśko, plus trzecią nam podarował przy zakupie.
Jednym z głównych zadań jest obecnie uzupełnienie kolekcji fotografii.
Fotografii z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Przykładem takiej fotografii są zakupione w ostatnim czasie prace Natalii Lach-Lachowicz, Andrzeja Lachowicza, Józefa Robakowskiego. To są nazwiska słynne, te prace są rzadko dostępne, one są unikatowe i stanowią o wartości całej kolekcji, jako pełnej kolekcji.
Ze środków Ministerstwa i Urzędu Marszałkowskiego elektrownia zakupiła dwadzieścia dwa dzieła sztuki. Są wśród nich trzy obrazy, dwa rysunki, jeden obiekt i osiemnaście fotografii.